Jackowski zaskakująco o swoich przeczuciach w sprawie zabitej na Kos Anastazji. Zabójstwo Anastazji Rubińskiej na wyspie Kos niezmiennie wzbudza ogromne emocje, nie tylko w naszym kraju. Jasnowidz Krzysztof Jackowski śledzi na bieżąco wszystko to, co dzieje się w tej sprawie. Opowiedział też o swoich przeczuciach dotyczących genezy zbrodni na greckiej wyspie. Anastazja została zamordowana na Kos dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ciało Polki znaleziono tydzień po jej zaginięciu, w worku. Wstępne oględziny wskazują na uduszenie jako na przyczynę śmierci. Podejrzanym o zabicie Polki jest obywatel Bangladeszu Salahadin S. Grozi mu za to dożywocie, bo wszystko wskazuje na to, że to on dokonał tego strasznego czynu. Czy to faktycznie on jest mordercą? Do sprawy odniósł się jasnowidz Krzysztof Jackowski. Podkreślił, że wypowie się oszczędnie, bo sprawa zamordowanej Anastazji zaczyna przypominać telenowelę. To jest rzeczywista tragedia. Pamiętajmy, że o tym wszystkim czytają również jej bliscy, powiedział w rozmowie z portalem lelum kropka p l Jackowski. Słynny jasnowidz stwierdził, że zgodnie z jego przeczuciami cała sprawa ma podłoże religijne. Jasnowidz Jackowski to zabójstwo na tle erotycznym czy kulturowym? Nawet jeśli tutaj było inne tło wydarzeń, na przykład tło erotyczne, to wydaje mi się, że kwestia różnic kulturowych i to tło kulturowe bardzo mogło wpłynąć na to, jak ten mężczyzna mógł potraktować Europejkę. To jest przerażające, bo jesteśmy oczywiście tolerancyjni, ale ciężko nie obawiać się, gdy w pamięci mamy chociażby zamachy organizowane przez fanatyków religijnych, wyjawił Jackowski. Jasnowidz podkreśla, że jest człowiekiem tolerancyjnym dla wyznawców wszystkich religii, ale fanatycy każdej religii zawsze mogą być groźni. Mogą im się nie podobać zwyczaje podróżujących do innych krajów turystów i mogą ich za to karać. Takie rzeczy będą się działy coraz częściej, ponieważ ludzie podróżują i mieszają się kulturowo. Ja traktuję wszystkich ludzi równo, niezależnie od ich kultury czy wyznania, ale warto podkreślić, że dla niektórych fanatyków religijnych zabójstwo człowieka, z takich lub innych pobudek, nie jest szczególną zbrodnią, co pokazywało już wiele wydarzeń na świecie, powiedział Krzysztof Jackowski.